Jejku, jejku, co ja widzę? Tam wysoko, tam na niebie, to chyba geniusz niedźwiedź. Teraz już potrzebuję tylko superwindy. Powiedzą, jejku, co ja widzę dziś? Czy to tam na niebie miś? To działa! Muszę im powiedzieć. Jam ba ba bam bam bam! To pierwsza niespodzianka. Zbudowałem nam super domek na drzewie. To może być nasza baza.
To jest odlotowe!
Aha, ale jak my się mamy tam dostać? Przecież nie mamy skrzydeł.
To będzie bułka z masłem. Oto niespodzianka numer dwa.
Ogromnie lubię niespodzianki.
W takim razie gotowi do odlotu?
Co to ma znaczyć? Bucky!
O! Tada! Witajcie na niebie!
Ale super! Jaki piękny widok! Ale tu wysoko!
Faktycznie, bardzo wysoko.
Zbudowałem domek na najwyższym drzewie. Frani, patrz, widać stąd twój dom.
Gdzie? O tak! Wygląda stąd jak kropeczka! <laughs>
Bucky? Jak mamy niby stąd zejść?
Zejść stąd? To super proste. Po linie. Najlepszym wynalazku w historii misiów. Tak można stąd zejść. <laughs>
O!
Bjorn, hej, twoja kolej. Schodź już, chcę wam pokazać trzecią niespodziankę.
E, idźcie sami, ja później do was dołączę. Zostanę tutaj i będę podziwiał wysokość. Chciałem powiedzieć widoki.
Jak to? Może się boisz stamtąd zejść?
Jasne, że nie. Nie rozśmieszaj mnie.
Ha, Bjorn ma lęk wysokości.
<laughs>
W porządku, pomożemy ci wrócić na ziemię. Haha! Możesz mi z tym pomóc, Frani? Budujemy wielką piramidę z liści. No chodź, skacz, Bjorn! Będzie dobrze!
Nie ma szans. Ty byś nie skoczył z takiej wysokości.
W porządku, no to czekaj! Czas na totalny odlot. Mm, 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 mm. <laughs> No i proszę, całkiem bezpieczne.
Dzięki, Bucky, ale powinienem jeszcze tu posiedzieć. Możesz przynosić mi jedzenie.
O nie! Bucky nie opuszcza przyjaciół. O, mam już rozwiązanie. Potrzebuję naszego balonu. <laughs> To jest to! Nie ruszaj się stąd!
Oh.
Bjorn! <laughs> Naprawdę masz lęk wysokości?
Lęk wysokości? Nie, skądże znowu? Zejdę na dół, gdy będę gotowy. Ale wolę poczekać, aż ten wiatr ustanie.
O, Bjorn, pomóż!
Frani, musisz stamtąd zejść! Nie patrzę na to.
O, boję się!
Frani, trzymaj się!
Ratunku! Pomocy!
Frani!
Bjorn, hej! Nadlatuję! Za moment cię ocalę!
O, proszę, pomóż mi!
Bucky! Pomóż Frani!
O, co? O, Frani! Muszę ich ocalić! Trzymaj się! Lecę tak szybko, jak mogę!
O!
Prawie jestem! Trzymaj się, Frani! Mam cię! Chyba... Hej, nie w tę stronę! Głupi wiatr! Poczekaj na mnie! Cokolwiek robisz, nie spadaj! Oblecę ziemię i przylecę do ciebie z drugiej strony!
O, Frani, wszystko w porządku?
Cóż, bywało lepiej!
Muszę jej jakoś pomóc. O, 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 o. Tak, udało się. Nie patrz w dół, proszę. Uda się. O, o, o. Mam cię, w porządku. A, umarliśmy.
Hejka! Spokojnie, już jestem! Skacz, Frani! Złapię cię! O, Frani, skacz!
Dzięki, Bucky, poradziliśmy sobie.
Szkoda, że go nie widziałeś, był tak super! Bjorn, najdzielniejszy z ciebie miś.
To było nic takiego, serio.
Tak, to wspaniale! Chodźcie, nie widzieliście trzeciej niespodzianki. To taka wysoka wieża do nurkowania, bardzo wysoka.
Jak bardzo? Sięga do chmur czy do księżyca?
Bjorn, no chodź! Pokonałeś swój lęk!
Eee, ja tylko martwię się, że będzie za niska.
To zbuduję nową, dwa razy wyższą!